Cześć, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku zmiany. Nadchodzą zmiany u nas w salonie, ponieważ tak zobaczcie, dzisiaj jest słonecznie, pięknie, ale mało świątecznie, ponieważ tutaj brakuje elementu, który najbardziej kojarzy się ze świętami, czyli choinki. Także zaraz zabieram się za ubieranie naszej świątecznej choinki, ale najpierw wzięliśmy z Koralem udział w sesji zdjęciowej na banery napojów ekipy. I właśnie takie banery wiszą między innymi w Krakowie. Ja jeszcze ich na żywo nie widziałam, więc muszę to koniecznie nadrobić. I teraz właśnie zapraszam Was ze mną, żeby zobaczyć taki baner, który wisi sobie w Krakowie. Dzisiaj nagrywałam na Instastory, jeszcze nie dodawałam.
O, w trójce mamy mandarynki.
Oha, a ty...
Mandarynki, mandarynki.
A widziałeś już baner?
Zdjęcia widziałem.
No, jest już baner. Widzowie już oznaczali. Także jeżeli będziecie widzieć w swoim mieście, będziecie przejeżdżać koło naszego baneru, to koniecznie oznaczajcie, a ja będę udostępniać relacje na Instagramie. No i jeszcze, moi drodzy, muszę Wam pokazać fajną rzecz, ponieważ, uwaga, uwaga, już za niedługo na wersow kropka com pojawią się oto właśnie te spodnie. Mega się jaram, bo są beżowe, mają kieszonki z printem W R S i są mega ładne. Tak się, tak się cieszę. Jeszcze nie są dostępne. Oczywiście o dostępności poinformuję Was na moim Instastory albo na Instastory sklepu pewnie będzie wiadomość, ale myślę, że będą dostępne tak za około tydzień, dwa maksymalnie. Dajcie znać, co sądzicie. Jeszcze przed wyjściem stwierdziłam, że nagram szybko TikToka, właśnie też, żeby pokazać ten baner, bo trochę się, no cieszę się, cieszę się. To jest zawsze takie super, że ktoś przyjeżdża i możecie zobaczyć na takim banerze, bo w internecie to każdy widzi, a na takim banerze to jest takie bardziej namacalne. A w ogóle na moim TikToku teraz trwa daily. Od już ponad miesiąca dodaję codziennie TikToki. Jestem z siebie dumna, naprawdę. Wiadomo, że mogły być lepsze i moje po prostu faile na TikToku przechodzą samą siebie, ale cały czas się uczę. Ale fajnie tak, super. Dobra, śmiesznie trochę. I teraz z napojem. Początek TikToczka nagrany, teraz jadę pod baner. Moi drodzy, nie wiem, czy widzieliście, ale mam teraz nową, zmienioną furkę. Co prawda nadal jest wypożyczona, ale jest teraz biała. Jest dokładnie takie samo auto, tylko że ma y, opony zmienione na zimówki. Let's go.
Baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. You know I got it, baby, if you give it to me.
Moi drodzy, jestem już w domu i teraz czas na to, żeby przyozdobić naszą choinkę, ponieważ jak widzicie, jeszcze u nas w domu ekipy jest pusto. Tutaj w tamtym roku stała choinka i to myślę, że będzie najlepsze miejsce na to, żeby w tym miejscu ją postawić i udekorować, bo nawet jak nagrywamy jakieś odcinki, czy tutaj na stole, czy właśnie na tej wyspie, to zawsze ta choinka będzie w tle i będzie tak bardziej świątecznie. Bardzo dużo bombek zostało mi jeszcze z ubiegłego roku, więc na pewno ta choinka będzie taka całkiem zbliżona, ale kupiłam też kilka nowych bombek i rzeczy, które pojawią się na choince w tym roku, także będzie na pewno pięknie. Także zaczynamy!
Okej, przyniosłam już choinkę. Jak widzicie, nasza choinka jest sztuczna. Ja ogólnie praktycznie chyba od zawsze miałam sztuczne choinki w domu, już do takich przywykłam i takie też spodobają mi się najbardziej. Oczywiście też świetnie rozumiem vibe tej świeżej choinki, ale ja jednak jestem za sztuczną choinką. O Jezus. Tak, tak, to będzie tak. Jaka ona jest wysoka, ona jest wielka na rzecz. Mega fajna. Dobra. Oż kurde, <laughs> nie dosięgnę z tym szpicem. Przydałby się jakiś wysoki chłop. Dobra, uwaga, próbuję. Dobra, jest. Świeci się. Ale pięknie. To są w ogóle bombki, które mi zostały z ubiegłego roku. Są te, które robiłam w tamtym roku dla, dla domowników. I tutaj akurat jest wujek Łuki, ja również powieszę. A tutaj kupiłam jeszcze nowe bombki. Jest na przykład taki Mikołaj, który się próbuje wdrapać, łuksówka, rogalik. Zobaczcie, jaki cute. O, coś dla Karola. Pizza. <laughs> Ale odnośnie pizzy, to jest jeszcze dzisiaj mała e, niespodzianka dla domowników, ponieważ jakiś czas temu zrobiłam im personalizowane prezenty, które już długo, długo, długo czekały już w domu ekipy, już dawno mi przyszły, ale stwierdziłam, że właśnie im podrzucę, jak będę ubierać choinkę. No i e, zobaczymy, jak dzisiaj zareagują. O, ale ładne. Serduszko. Ta jaka słodka. Czy to zjemy?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kurde, akurat ten ładny Mikołaj. Każdy z domowników trochę tutaj zostawił swoją cząstkę, bo każdy się też czymś interesuje. I na przykład tam zobaczycie później będzie też gitara, jakiś mikrofon, rower, motor i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno ta choinka będzie wyjątkowa, inna i bardzo kolorowa. Pierwsze bombki już są na choince. Pizka musi zajmować swoje honorowe miejsce na przodzie. Jak widzicie, już jest coraz więcej bombek na choince. Na pewno ten klucz będzie kojarzył się z poczciwym Krzychem. Na przykład tutaj jest też gitara, jest awokado, jest na przykład sushi, które się kojarzy z Nowciem, czy na przykład z Marcysią. Jeżeli miałabym wybrać jedną bombkę, która jest moją chyba ulubioną, to, to by była ta. Jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Moi drodzy, zaraz jeszcze wrócę do ozdabiania choinki, ale teraz korzystając z okazji, że nie ma tutaj domowników, to mogę Wam pokazać, co dla nich przygotowałam, ponieważ w tym roku wpadłam na pomysł, że przygotuję dla nich po prostu takie personalizowane, no, całkiem śmieszne, nieśmieszne prezenty. Każdy z tych prezentów jest troszeczkę inny, każdy jest indywidualnie przygotowany dla nich. A co to za prezenty? Przekonajcie się sami. Ten karton stał schowany właśnie tam w tym kącie przez, myślę, że około dwa tygodnie. Dwa tygodnie już tu stał, a teraz czas, żeby go wreszcie rozpakować i wręczyć prezent ekipowiczom.
Wszystkich już sobie podpisałam, że dla każdego jest coś innego. A co to będzie? Już Wam pokazuję. Moi drodzy, tutaj na kanapie już przygotowałam sobie prezenty dla wszystkich. No i zaraz pokażę Wam, co mam dla kogo, jak te prezenty wyglądają, no i oczywiście muszę też je spakować. Dla Łukiego mam taką personalizowaną skrzyneczkę do przygotowywania whisky, a tak naprawdę do przygotowywania takich kostek, które będą mroziły to whisky. I co fajne, zobaczcie, na tym opakowaniu pisze kombinacja resetująca wujek Łuki. No bo wujek też lubi grać na komputerze, też tam siedzi często na kompie, więc myślę, że powinien się z tego ucieszyć. I właśnie takie pudełeczko zapakuję mu tutaj do świątecznej torby. Z kolei dla Nowciaksa musiało być coś związanego z rybami. Całkiem przypadkiem zamówiłam mu, zobaczcie, taki oto fartuch. Mega mi się podoba. Zresztą Nowciu jest sushi masterem i często też coś tam gotuje i robi sushi, więc specjalnie dla niego zrobiłam taki fartuch z napisem najlepszy okaz w mieście Nowciax. Co prawda Nowcia nie ma teraz w Polsce, oni są w Stanach, ale już im powiedziałam właśnie, że dzisiaj będziemy się zdzwaniać, więc im też to pokażę. Tak samo Patecowi, bo dla niego również coś mam. I przechodzimy do Pateca. Dla Pateca mam dwa prezenty, ale dlatego, że one się obydwa łączą. Na tym kubku jest napisane: sprawiam, że piwo znika, jaka jest wasza supermoc, Patec. I to jest taki personalizowany kubek dla niego. A skoro jest kufel, no to musi być oczywiście też piwko. No i da się spersonalizować piwko tak, żeby było to takie typowe piwko Pateca, bo tutaj na przykład jest browar Jakub, pateckie klasyczne, najlepiej smakuje w towarzystwie y, ekipy. Z kolei na przykład dla Pauliny przyszła mi taka deseczka na szoty i na tej deseczce pisze zasilacz imprezy Paulina i do tego też dołączone są kieliszki. Ale skoro też jakieś rzeczy do alkoholu, no to też mam coś y, dla Kasi. Ja lubię pić winko, Kasia lubi pić winko, z reguły babki ekipy lubią pić winko. Dla Kasi mam taki kieliszek, y, na którym pisze kieliszek fusial i są trzy kategorie. Lepiej nie pytaj, ciężki dzień dla relaksu, czyli ilość winka w dany dzień. A dla Marcysi przyszedł taki kielich, bo Marcysia częściej pije Prosecco i tutaj jest Prosecco Marcysi. I Marcysia ma właśnie taki kieliszek. Dla Marcysi jest, dla Kasi jest, dla Pauliny jest, ale co mam dla Marty? Dla Marty kupiłam donicę. Marta teraz ma dużo nowych kwiatów. Jak ja to zamawiałam, to w ogóle ona była na etapie, kiedy kupowała cały czas jakieś nowe kwiatki i stwierdziłam, że zamówię jej taką personalizowaną doniczkę. I tu jest Marta, twój nowy towarzysz. Stoi sobie z tyłu tutaj taka skrzyneczka, chmureczka, zobacz. Taka skrzynka, to szeleści, no nie bój się, nie bój się. Jest to skrzynka spersonalizowana dla Krzysia. I ta skrzynka prezentuje się tak i na tej skrzynce napisane jest Krzysiu, poczciwe piwka. Ale to nie wszystko. Stwierdziłam, że skoro Patecowi też kupuję piwko, to Krzysiowi też kupię. Właśnie też takie spersonalizowane. I tutaj y, również mam piwerko dla Krzysia, ale jest troszeczkę o innej nazwie. Browar Krzysiu, styl poczciwe klasyczne, wiek dwadzieścia siedem lat, najlepiej smakuje, akurat to się powtarza w towarzystwie ekipy. Kolejny prezent to prezent dla Michaela. Jako że Michael śpiewa w piosenkach o hajsie, tutaj hajs się musi zgadzać, proszę bardzo, No to będzie mu się zgadzał nawet pod prysznicem. Mini Mike, proszę bardzo. Moi drodzy, zostały jeszcze dwie osoby z ekipy, między innymi Tromba, dla którego mam właśnie takiego pada. Tromba uwielbia grać w gry i też takie skarpetki w sushi, taki, taki zestaw. Stwierdziłam, że nie chcę powtarzać rzeczy personalizowanych, więc wolę mu kupić taką rzecz, która będzie po prostu troszeczkę inna i, i może też mu się spodoba. Został mi jeszcze Karol i dla Karola mam takie oto dwie rzeczy, również niespersonalizowane, ale można powiedzieć, że troszkę są, bo jednak Olek, zamów mi pizzę, proszę bardzo, pizza przyjechała, ale troszeczkę w innej formie, bo to wszystko to są skarpetki, które są tak złożone właśnie w formie pizzy i dodatkowo w formie burgera. Zawsze jak gdzieś jesteśmy, to Karol zamawia burgera i to jest jednak jego jedno z ulubionych dań, więc musiało się pojawić coś z burgerem. Ale to nie wszystko, ponieważ można powiedzieć, że i dla mnie, i dla Karola mam jeszcze jeden prezent. Jest to coś takiego jak projektor, do którego wkładacie telefon i on normalnie działa, więc jestem bardzo ciekawa, czy to faktycznie będzie działało. A jeżeli Wy mieliście z czymś takim styczność, to też dajcie mi znać w komentarzu, czy Wam się to sprawdza. Kochani, mam już prezenty dla wszystkich, jak tylko domownicy pojawią się w domu, bo teraz każdy nagrywa. W ogóle mamy taki troszeczkę bardziej intensywny czas w tym grudniu, bo zauważyliście, że też większość ekipy ma też dodatkowe filmy, także każdy jest gdzieś w ruchu, żeby się złapać jest ciężko, ale na pewno wieczorkiem ich wszystkich złapię i wręczę im te personalizowane, śmieszne prezenty. W ogóle karta Y z tamtego roku. On się podpisał, dalej została i zostali, została, została ona na choince i znów trafia tutaj Y, pozdro. Ja już przyozdabiam górę. Kto to, kto to?
Manu.
Witam. Mówię, że my jutro w domu ubieramy choinkę, a ja dzisiaj ubieram tutaj. Ładnie?
Ładnie bardzo. O wow.
Co?
<laughs> Bez kitu tylko jedną stronę przystrojałaś.
<laughs> No bo tak jest grunt, grunt do przód, nie? Tam z tyłu to jakieś gwiazdeczki się da, będzie git. Jeszcze zostało kilka bombek i będę ozdabiać jeszcze tutaj przestrzeń domu ekipy. Nie będę jakoś bardzo, ale troszkę zaszaleję. Można by było powiedzieć, że na pozór nic do siebie nie pasuje. No i w sumie taka jest prawda, ale wszystko i tak ładnie wygląda, bo jest takie mega kolorowe. Ale właśnie taka ma być ta choinka zwariowana. <gasps> Zapomniałam, że mamy jeszcze taką bombkę. Coś, co jest najważniejszą bombką w domu ekipy. Nagrywki, moi drodzy. Proszę bardzo, na środku tutaj. Moi drodzy, tak y, prezentuje się efekt finalny choinki. Jest tutaj naprawdę mnóstwo różności, ale finalnie efekt końcowy prezentuje się tak. Moi drodzy, czy to już przesada? <laughs> Ale w sumie Merry Christmas ekipa, sezon trzeci. Trochę wiocha, trochę nie, co nie? Tak to jest bardziej z klasą, ale tak jest mega świąteczna. Jak to wygląda? Źle?
Fest, no.
Tak? No dobra, to ściągamy to. Moi drodzy, w ubiegłym roku też zamówiłam papier toaletowy, taki świąteczny. Był on u nas tylko na górze w pokoju, a teraz jeszcze powieszę tutaj taki świąteczny yy, na dole.
Puk, puk, kto tam? Witam. Mam dla Was y, mini niespodziankę. Mini, dlatego dlaczego to się zaraz przekonasz. I proszę bardzo, dla Ciebie też mam. Y, możecie sobie rozpakować, bo jestem bardzo ciekawa, czy Wam się spodoba, czy Wam się nie spodoba. Stwierdziłam, że w tym roku postawię na personalizowane prezenty.
A, to jest do szotu.
Tak, więc ewidentnie jak będzie jakaś imprezka, proszę bardzo.
A,
Michael, ty lubisz hajs, nie ma co ukrywać.
ładne.
Musi się hajs zgadzać.
O, o, ręcznik.
I teraz uwaga, zobacz sobie na dół.
sto złotówka. sto złotych.
sto złotych mini Majka.
Polski. Gdzie?
No tu.
Tutaj.
O kurde, ale mocy, dziękuję bardzo.
Więc jak pojedziesz... Proszę bardzo.
Haha, ale mocne.
O, dziękuję.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Więc jak pojedziesz na wakacje, proszę bardzo, na stówie będziesz leżał.
Ale mówiłeś, Michael mówił, że on by chciał z Marilyn Monroe, a dostał, no.
Tak?
Ten chyba lepszy.
O, ten jest lepszy, tak, dziękuję bardzo, fajny.
Tak? No to git. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, może tak, może nie.
Ale ekstra.
Yy, ogólnie Kasia lubi pić winko.
O nie, okulary spadły. Właśnie widziałam, że tam jakiś kieliszek, mówię, oho, o, o, zarobiliście, a co to jest?
Więc masz kielich fusialki. Łuki lubi pić whisky.
To są te do mrożenia?
O, co ci, co ci rok temu dałam, ale ja oddałam komuś innemu i ty krzyczałeś pewnie.
Tak. No taki malutki prezent.
Dziękuję,
Taki,
Mega super.
zarąbiste.
taki żeby wam,
Dzięki bardzo.
Bardzo dziękuję.
żeby wam się podobał. Bardzo proszę.
Ja nigdy tego nie, nie próbowałem.
Mam dla ciebie prezent.
O, ale wielki, wczoraj od tromby dostałem, ale Mikołaj hojny w, w tym roku.
Proszę bardzo, musisz go sobie rozpakować. Jestem ciekawa twojej reakcji.
Dziękuję. Ło, jaki ciężki.
Masz najcięższy ze względu.
<laughs> Moi drodzy, to oznacza sze sześć tornad, to oznacza sześć tornad.
Będziesz miał do, do, do garażu swoją, swoją skrzyneczkę.
Krzysiu, poczciwe piwka, dobrze, świetnie. <laughs> Dziękuję.
No i jeszcze, że ty jesteś fanatykiem piweczka, to stworzyłam twoje.
O! Ale to ja chyba nie będę pił, ja chyba zachowam. Albo, albo wypiję w jakiejś, wypiję w jakiejś niesamowitej okazji.
No. Czyli ci się podoba.
No pewnie.
No to super.
Ide idealnie.
No to ekstra.
Piweczko, zawsze przyjdę z, z otwartymi rękami piweczko.
No tak mi się też właśnie z tobą skojarzyło. I też jeszcze najlepsze jest to, patent w tej skrzynce, że tutaj możesz sobie w garażu położyć, bo to jest otwieracz.
No. Wow!
A o. No i elegancko.
Mm. Tego mi było trzeba.
Mogę zgadnąć?
Możesz.
Zgaduję, że to będzie gadżet jakiś.
Gadżet.
Tak.
To są personalizowane, personalizowane rzeczy, ale u Ciebie akurat tych personalizowanych rzeczy nie ma takich stricte, tylko są takie inne, które mi się z Tobą kojarzą.
Dalej, dalej ręko gadżeta.
To jest taki mały prezencik dla Ciebie, proszę bardzo.
Co my tu mamy, proszę Państwa? Numer jeden. Burger Love. U, co to jest?
O.
Dla miłośników burgerów.
Ale zarąbiste. Skarpetki świąteczne, tak?
Tak, tak, to znaczy burgerowe.
A skarpetki w burgery, tak? O kurde.
Tak, tak. I one się, wszystko, wszystko się składa na burger.
<laughs> Zarąbiste. No, to tematycznie rzeczywiście, tak typowo portretami.
Tak.
Skarpetki pizzowe, okej. A jakie fajne w ogóle, kto to wymyślił? Ciekawe, ciekawe.
No. No i jeszcze ostatni gadżet, którym byłam ciekawa i musimy go przetestować.
Niesamowite.
Wzię...
Gadżet, aha!
Dałam tobie, no bo wiedziałam, że będziemy razem testować, więc dam tobie.
Zdradziłaś się. Wreszcie będę mógł pić alkohol.
Nie, wyświetlacz, który w telefon sobie kładziesz.
Co ty mówisz?
Czaisz? No właśnie, jak to zobaczyłam, to sobie myślę, oho, to dla ciebie do rozpracowania.
Cinema in the box.
No, ale ja nie mam pojęcia, jak to może działać, jak to, wiesz.
Zaraz się dowiemy. Soczewkę bierzemy.
A, bo to ma po prostu być jak taka lupa, że będzie powiększała. Jak to będzie działało, to to będzie zarobisty gadżet. Jedziesz gdzieś na przykład, albo nie masz telewizora takiego większego, chcesz coś wyświetlić, to będzie mega mocno.
Bardzo bym chciał, żeby działało, ale obawiam się, że to jest taka pierdółka troszeczkę i nie będzie.
Nie?
No ale zaraz zobaczymy. Jest bardziej taka, że trzyma. To tyle.
I co, działa?
No dawaj.
Uwaga, uwaga, czy będziemy mieć darmowy projektor?
Co to jest?
Projektor! Chyba nie działa.
No to niezły.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Dlatego, że już go zamówiłam z trzy tygodnie temu i se czekał tam na to, żeby wam wręczyć.
Dziękuję.
O!
I teraz y, ty, Mati, z Karolem dostaliście takie rzeczy po prostu, które mi się z wami kojarzą.
Dobra, o, fajne.
O, ale fajnie!
Fajne.
Bo Murta ma dużo kwiatków, więc jest...
Haha, sushi.
No, twój nowy towarzysz, ale słodko! <laughs> Zarobiście, dziękuję.
To jest do jedzenia?
Bardzo proszę. Tak, to możesz całe zjeść, bo to jest całe z czekolady, takim PlayStation, no bo z tobą mi się najbardziej kojarzy PlayStation jednak, mimo wszystko.
Lubię grać w FIFA i przeklinać na zawodników, którzy chujowo grają.
No i lubisz też sushi.
Bardzo dawno nie byłem, bo mi się przejadło dosyć bardzo, ale, ale słodkie.
Tak?
Ale ładne są te rzeczy.
Dzwonię do chłopaków. Witam! O, ale u was jasno i ładnie. Mega fajnie.
Strasznie gorąco, strasznie piecze.
Mega gorąco, jest przejebane jest. Ciężko tu żyć w ogóle.
No, tak domyślam się. Zazdroszczę mega, zazdroszczę. Zajebiste macie wakacje, jak tylko oglądam filmy i patrzę na zdjęcia, no to naprawdę.
Uuu, grubo jest na chacie.
Także mamy też, uwaga...
Jeszcze renifera widzę jednego.
Tak, to ja.
Opiekuj się tam dobrze tą chatą pod moją nieobecność, wiesz, żeby tam nic się nie działo złego.
Specjalnie, specjalnie jak robiłam kalendarz adwentowy w domu ekipy, taki największy, to słodkości dałam dopiero jak wracacie, żebyście mi już nie podjadali z szafeczki.
Szafeczki Weroniki, zazdrość.
I już, ben, już będą, będą po prostu cała szafka słodkości jest wypakowana, nie mówię wam jeszcze w jakim numerze, ale będzie, jak wrócicie akurat.
Werka, wiesz co powinnaś zrobić, jaki produkt? Powinnaś mieć kuferek Weroniki na święta. To jest taka, taki zestaw Gastrowicza. Y, tutaj Kinder Bueno, tutaj jakiś lejsik, tam coś, coś.
O!
I serio, taka skrzyneczka na święta. Zestaw Weroniki.
Ale mam dla was coś, yy, ponieważ dla wszystkich z ekipy przygotowywałam takie prezenty personalizowane. Nie są to jakieś drogie rzeczy, tylko po prostu personalizowane dla was. Nie ma was, dlatego wam pokażę to teraz. Nowciu będzie pierwszy. Uwaga, uwaga, Nowciu, jako że ty chodzisz na ryby, jesteś najlepszym okazem w mieście.
I proszę bardzo, najlepszy okaz w mieście Nowcia. Także tutaj będziesz miał jak przygotować sushi i w ogóle, także taki będzie dla Ciebie.
Zajebiste, przyda się. Coś tam gotuję, więc jak najbardziej bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. A teraz, uwaga, jeszcze dla Pateca mam oczywiście też. Mam kufel do piwa, patecowski.
Zajebiście.
Proszę bardzo. I tutaj, tutaj piszę tak.
Co jest napisane?
Spra- sprawiam, że piwko znika. Jaka jest twoja supermoc, Patec? Proszę bardzo.
Zajebiście.
Ale żebyś miał też jakieś piwko, które będziesz sobie pił, no to jest spersonalizowane piwko Pateca. Pateckie, klasyczne.
Zajebiście. Zajebiste.
<laughs> Także jak wrócisz, to będziesz mógł sobie popijać piwko w swoim kufelku.
Ej, Werka, dojebane. Mega dziękuję, mega dziękuję.
To by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawicie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Dajcie oczywiście znać, który prezent dla ekipowicza najbardziej Wam się spodobał, który Wy też chcielibyście yy, dostać. No, a ja się z Wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym odcinku siódmego grudnia i będzie to odcinek z domu, yy, gdzie pojechałam yy, do rodziców i będzie się tam też troszeczkę działo. Także widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia. Buziaki, cześć! Moi drodzy, jest kolejny dzień, wczoraj nie udało mi się złapać Marcysi, ale dzisiaj szybko to nadrabiamy. Myję ręce jeszcze. Stały sobie pod choinką, yy, ale to dlatego, że wczoraj zapomniałam Ci dać jeszcze, jeszcze prezenciku.
O! Dziękuję ślicznie.
Dla każdego robiłam coś innego i to nie jest jakiś duży prezent, ale wiem, że lubisz pić sobie prosecco, więc...
Lubię.
<laughs> więc...
<laughs> Na pewno się przyda, tym bardziej, że mamy deficyt yy, kieliszków, więc jak najbardziej dziękuję ślicznie.
No to super.
Widziałam u Marty i Doniczkę właśnie. Myślę, o, jakie ładne.
Tak?
<laughs> No.
O, no to ekstra. No.
Murcix. Musimy zobaczyć równocześnie.
O, skarpetki!
Skarpety. Bardzo dobrze na zimę.
Fajnie, akurat mi się skończyły wszystkie. <laughs>
Akurat muszę wziąć mój rozmiar. O, białe bym sobie na przykład wzięła. Takie, a czarne też bym sobie wzięła. Bardzo dobrze.
Ej, ale ja nawet, ja nawet ostatnio to robiłam i nawet nie pamiętałam, co jest w czym.
No.
I ja też mam taką frajdę, jak to otwieram. Serio, to jest, to jest coś takiego fajnego.